Dobry wieczór Państwu w nowym 2023 roku. Na pierwsze wydanie specjalne Komorniki TV zaprasza Tadeusz Nawalaniec. Drodzy widzowie, od października 2022 roku dostarczam Państwu informacje na temat działalności gminy Komorniki, w tym obnażam zachodzące nieprawidłowości. Każdy obywatel ma prawo do informacji na temat działania instytucji publicznych, które dysponują środkami publicznymi, a pochodzącymi przecież z naszych podatków. Z kolei osoby publiczne podlegają ocenie społecznej, w tym krytyce. Ta z kolei często jest niewygodna dla władzy. Odkąd zacząłem informować Państwa o tym, co dzieje się w gminie Komorniki, zarówno moja osoba, jak i Michał Cichosz spotykamy się z hejtem, w tym od osób obecnie pełniących funkcje publiczne. Ba, nawet osób sprawujących realną władzę w gminie. Tego się akurat spodziewałem. Nie spodziewałem się natomiast tego, że osoba będąca obecnie przy władzy będzie próbowała mnie zastraszać i uruchomi cały aparat państwa tylko po to, aby powstrzymać moją krytykę, do której zresztą mam prawo. W dniu 15 grudnia 2022 roku zostałem na tę okoliczność przesłuchany na komisariacie policji w Komornikach. Daleko mi do tego, żeby porównywać się do sędziów Igora Tulei, Waldemara Żurka czy prokuratora Krzysztofa Parchimowicza. Ale metody działania jednego z radnych gminy Komorniki są bardzo podobne do tych stosowanych przez krajową władzę publiczną i mają ten sam cel – założyć mi na usta kaganiec. Ataki na moją osobę utwierdzają mnie jedynie w tym, iż w gminie Komorniki potrzebne są niezależne media. Uznałem zatem, iż konieczne jest ich rozwijanie. Stąd też od nowego roku zaczęła oficjalnie działać nowa telewizja Komorniki TV, która nie będzie skupiała się na wirach, ale na całej gminie Komorniki. Nękanie mnie przez jednego z radnych gminy Komorniki oraz hejt uprawiany przez komornicką elitę rządzącą to dowód na to, iż warto oglądać niezależną telewizję Komorniki TV. A już dzisiaj wydanie specjalne MroskowiakGate, czyli demokracja po komornicku, na które serdecznie Państwa zapraszam.
12 grudnia 2022 roku Komisja Skarg, Wniosków i Petycji rozpoznawała sprawę nieprawidłowości, do których doszło podczas wyborów sołtysa Wir 18 października 2022 roku. Zagadnienie to szczegółowo przedstawiono w materiale Nasze Wiry TV, wydanie specjalne nr 1 z 2 listopada 2022 roku oraz Nasze Wiry TV, wydanie szóste z 20 listopada 2022 roku. Podczas prac komisji przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Magdalena Mrozkowiak próbowała postawić się ponad prawem, a wójt gminy Tomasz Stelmaszyk przekonywał członków komisji, że prawo zwyczajowe jest ważniejsze od prawa stanowionego. Skarga dotyczyła wójta gminy Komorniki. Jednak zarządzeniem wójta obowiązki jego pełniła w tym czasie radna gminy Magdalena Mrozkowiak. Bezwzględnie zatem doszło w tym przypadku do konfliktu interesów i przesłanki, o której mowa w artykule 25a ustawy o samorządzie gminnym. Jednak przewodnicząca Magdalena Mrozkowiak uznała, że jej ustawa nie obowiązuje i poddała ten artykuł pod głosowanie komisji, nadal nie godząc się z tym, że w tej sprawie głosować nie powinna. Ostatecznie, za namową prawnika urzędu, od głosowania odstąpiła.
A więc mamy skargę do rozpatrzenia na wójta gminy Komorniki. Wnoszę o stwierdzenie, iż punkt pierwszy. Wójt gminy Komorniki naruszył zasady praworządności, legalizmu podczas wyborów sołtysa WIR, które miały miejsce w dniu 18 października 2022 roku. Punkt drugi. Wójt gminy Komorniki naruszył zasady transparentności wyborów na sołtysa WIR. Punkt trzeci. Wybory sołtysa WIR z powodów formalnych są nieważne i konieczne jest powtórzenie wyborów. Absolutnie nie zgadzam się, żeby ktoś mnie wykluczał z jakiegokolwiek głosowania w kadencji, do końca mojej kadencji.
Co do wniosku o wyłączenie pani Magdaleny Mrozkowiak, jego jakby pozostawiam Państwu do rozpatrzenia jako komisji, a to z tego względu, że w zarządzeniu wójta gminy Komorniki nr 580 na 2022 z 5 października 2022 roku pani Magda Mrozkowiak została wybrana na przewodniczącego zebrania wyborczego.
Chciałem złożyć formalny wniosek o wyłączenie z prac w komisji nad tą skargą, i tutaj mamy do czynienia ze skargą przewodniczącej pani Magdaleny Mrozkowiak, ponieważ w przedmiocie skargi jest ta osoba wymieniona jako osoba, która przekroczyła swoje uprawnienia, a mamy w polskim prawodawstwie taką podstawową zasadę i proszę, żeby tą zasadę pan mecenas był uprzejmy Ocenić. Nikt nie może być sędzią we własnej sprawie. Tutaj zasada występuje bardzo mocno i bezwzględnie składam wniosek o to, żeby wyłączyć z obrad komisji panią Magdalenę Mroskowiak. Nie można oceniać postępowania samego siebie, siedząc w komisji, która tego typu ocenę może prowadzić. W związku z tym musimy być transparentni, musimy postępować zgodnie z prawem.
Natomiast jest to skarga na wójta, nie na mnie.
Osoba, która została w skardze wymieniona jako osoba, która dopuściła się nieprawidłowości, w skardze wymieniona, nie oceniona przeze mnie, będzie oceniała to, czy to zachowanie faktycznie było nieprawidłowe, czy prawidłowe. Mam co do tego właśnie wątpliwość.
Uważam, że ten wniosek w zakresie wyłączenia pani przewodniczącej powinien zostać poddany pod głosowanie.
Przegłosować. To w takim razie kto z Państwa jest za wykluczeniem mojej osoby w dalszej części pracy komisji? Dwie osoby za. Kto się wstrzymał? I kto jest przeciw? Czyli mamy 2 do 2, tak? Panie mecenasie?
No, została pani wyłączona.
Pomimo, że 2 jest za, 2 jest przeciw i dwie się wstrzymały, tak?
No tak, no ale czy tu, no ale jest...
No i ten mój za nie, no nie wiem, no ale dobrze, jeżeli pan mecenas tak.
Tak, nie?
Radna Mroskowiak wyjaśniała Komisji Skarg, Wniosków i Petycji powody, dla których nie stosowała się do przepisów i to pomimo iż, jak przed chwilą stwierdziła, skarga nie dotyczy jej, tylko wójta. Na początek wyjaśniła, dlaczego nie poddała pod głosowanie wyłonionego składu komisji skrutacyjnej.
Przewodnicząca zebrania wyborczego wyłoniła spośród uczestników zebrania wyborczego trzyosobową komisję skrutacyjną. Jednak nie dopełniła ona swoich obowiązków wynikających z artykułu 19 ustawy 1 statutu i nie dokonała jawnego głosowania na tę okoliczność. Tym samym komisja skrutacyjna nie miała mandatu do podejmowania jakichkolwiek czynności. Przedmiotowy brak formalny spowodował nieważność dalszych czynności wyborczych prowadzonych przez ten trzyosobowy zespół. Teraz tak, jeżeli chodzi o wybór komisji skrutacyjnej, to podczas zebrania wyborczego dwie osoby się zgłosiły. Jedną zresztą była też partnerka pana Tadeusza, który składa tą tutaj skargę. Z wyborem trzeciej osoby był problem, bo się nikt nie chciał zgodzić, nikt nie zgłosić. W końcu pani Danuta Gawlik, która się zgłosiła, to były jedyne trzy osoby, które się zgłosiły. I tutaj przegłosowanie tego, czy reszta osób będąca na sali Się zgadza na to, to uważam za bezpodstawne.
Mamy lakonicznych kilka przepisów w ustawie o samorządzie gminnym i mamy zarządzenie, mamy statut sołectwa Wiry i mamy zarządzenie wójta gminy Komorniki, który zarządził przeprowadzenie wyborów sołtysa sołectwa Wiry. Skarga mogła zostać wniesiona na podstawie artykułu 63 Konstytucji i 227 KPA, dlatego że każdy ma prawo złożyć skargę, ona jest przejawem niezadowolenia. To są zarzuty takiej natury faktycznej i to tak naprawdę muszą się wypowiedzieć te osoby, które były w trakcie tych wyborów. Statut jest wydany na podstawie ustawy o samorządzie gminy i statut jest aktem prawa miejscowego.
Panie mecenasie, w związku z tym, że jest to akt prawa miejscowego, w związku z tym należy się do niego odnosić. Przytoczę panu dla przykładu wyrok Sądu Okręgowego we Wrocławiu z dnia 22 sierpnia 2013 roku, sygnatura akt 1C 47/12, gdzie w bardzo podobnej sprawie dotyczącej tak naprawdę kwestii związanej ze wspólnotą mieszkaniową, ale też kwestiami wyboru, Sąd Okręgowy odniósł się do statutu, uznał ten statut jako dokument prawny i jego przestrzeganie w trakcie wyborów nie podlegało, nie było kwestionowane w żaden sposób. I w związku z tym, że jest to akt prawa miejscowego, przestrzeganie tego dokumentu też powinno być obowiązkowe, tak? Powinno być w trakcie...
A ja nie mówię, żeby go nie stosować.
Także powinniśmy oceniać tak naprawdę postępowanie względem tego, co statut opisuje.
Statut powinien się być stosowany, tak, oczywiście.
Według mojej oceny. I to jest...
Statut stosujemy, tak.
Statut stosujemy, w związku z tym postępowanie powinno odnosić się do statutu i powinno odzwierciedlać to,
Statut stosujemy i zarządzenie stosujemy.
W statucie była mowa o przegłosowaniu, żeby to dokument.
co w tym statucie zostało ustalone.
Nie kwestionuję tego.
Odnosząc się wprost do statutu, czy wybór trzyosobowej komisji skrutacyjnej był dokonany na podstawie jawnego głosowania?
Uważam, że głosowanie nad osobami tak naprawdę wyłonionymi w drodze, no tak na siłę,
A co stało na przeszkodzie, żeby po wyłonieniu tych trzech osób powiedzieć, to teraz przegłosujmy, czy te trzy osoby, które są?
myślę, że ta formalność powinna nastąpić i jest to uchybienie.
W samym statucie gminy o tym nie ma mowy.
Opieram tak naprawdę na tym statucie, który jest podstawą.
I co pisze?
Że wybory przeprowadza komisja, no,
Nie, nie. No, mówisz o
o statucie. Tym, który reguluje działanie sołectwa.
I dzięki temu, tu muszę pochwalić telewizję Wiry, że pokazała nam, jak wyglądają nasze zebrania. Ja nie twierdzę, to co Piotr powiedział, że pewne rzeczy i uchybienia były, bo były, tak? Tylko tak, po pierwsze, co dla mnie ma znaczenie w tym przypadku, oceniając to zebranie. Po pierwsze, mimo wszystko ta sala była mała, żeby w sposób transparentny na 100%. Oczywiście to nie jest powód, dla którego należałoby to od tego odejść, tak? Z cząstkowych relacji, co tutaj oglądałem w telewizji Wiry, bo nie widziałem całego materiału, to faktycznie było tak miejsce, takie było miejsce, że jak siedzi mąż z żoną, tam jeszcze córka, no to ten wstał pierwszy, żeby nie przechodzić wszyscy, wziął trzy kartki, wziął i w tych momentach wyrwanych klatkach, nazwijmy to, bo tak to powiem, bo to nie był całościowy materiał, bo nie byłby nikt w stanie tak nagrać. Oczywiście jest moment pokazania, że ktoś wrzuca dwie, trzy karty, prawdopodobnie żony albo sąsiadki z mieszkania i to też być formalnie, patrząc na wytyczne naszego, nie powinno mieć miejsca. Wagę tego problemu widziałbym większą, gdyby doszło do tego, że dwóch kandydatów, jeden drugim przegrałby o 4, 5, 7 głosów.
Tak jest.
Tak? To bym widział, mówię, kurczę Felek, te kilka głosów, nie? Tam ciekawe, czy to mogło. Ale naprawdę wynik był no, jednoznaczny. W związku z tym, co do kwestionowania samych wyborów, nie podniósłbym.
Pojawiła się skarga napisana przez obywatela, która musi być rozpatrzona przez komisję. W związku z tym rozpatrywanie poszczególnych zarzutów i porównywanie ich ze stanem faktycznym jest tak naprawdę obowiązkiem i zachowanie się w sposób formalny jest po części naszym obowiązkiem. Rozum, który nakazuje mi zachować pewien formalizm, żeby ktoś za chwileczkę nie zarzucił nam jako komisji nie rozpatrywanie skarg nie w oparciu o to, co nas obowiązuje, czyli o przepisy, o regulaminy, o zasady. Transparentność tego, co tutaj robiliśmy, byłaby zachwiana i musimy czasami postępować w sposób zgodny z naszym rozumem i z tym, co jest, co nas obowiązuje, do czego zostaliśmy tak naprawdę powołani.
Być może, że to jest i wina leży tutaj może i po mojej stronie trochę, że nie wzięliśmy pod uwagę statutu sołectwa na stół, przy którym żeśmy z Piotrem byli też. Sprawa zostaje wywleczona w sposób po prostu, no tak jak czasem telewizje potrafią robić. Nie będę tego dalej komentował.
Czy my mamy ściśle, bardzo ściśle, każdy z punktów do bólu przestrzegać? Czy jednak uznajemy, że na niwie gminy Komorniki zwyczajów naszego społeczeństwa troszeczkę, nie powiem, że przymrużenie oka, ale troszeczkę te przepisy, Troszeczkę inaczej na to patrzeć.
Nikt absolutnie nie odnosi się personalnie do osoby wybranej, czy to jest dobry kandydat, czy nie. Ja absolutnie uznaję, że to jest, że obydwie osoby to są osoby jak najbardziej kompetentne, wiarygodne. Powinniśmy nad tym statutem popracować i pan przewodniczący sobie powinien wziąć to, co się tutaj wydarzyło, do serducha i wrócić.
Już wziął i na pewno zmienimy.
Wydaje mi się, że nie rozmawiamy tu na temat w ogóle, bo my nie mówimy nie podważamy wyników głosowania, tylko dyskutujemy nad przebiegiem tego głosowania. I rzeczywiście kilka spraw tam było chaotycznie i nieprawidłowo rozwiązanych. Tu musimy sobie przyznać, że był trochę bałagan w porządku tego zebrania. Bardzo mi się nie podobało, mimo że też byłam tam, ale nie zabierałam głosu, ponieważ nie jestem ani mieszkańcem Wir, ani osobą, która miałaby, bo radni, umówmy się, pojechaliśmy tylko na to zebranie, dlatego że chcieliśmy pożegnać Kasię i dlatego tam byłam. Natomiast zaskoczeniem było dla mnie zbieranie głosów do urny. No to już było niedopuszczalne. Jeżeli w tej chwili stwierdzimy, że wszystko jest w porządku i tak dalej, to narażamy się na to, że na następnych wyborach sołtysa każde tego typu przewinienie czy nieporządek będzie uznany za normalny, dlatego że albo sala za mała, albo ktoś nie dopilnował, albo brak było członków chętnych do komisji skrutacyjnej i tak dalej.
Pani Krystyno, ja chcę się odnieść właśnie do tego, co Pani mówi. Tutaj nie jest kwestią nad tego, nad czym my dyskutujemy to, czy chcemy ustalić, czy na pewno wszystko było w porządku, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, uchybienie związane chociażby z formalnym przegłosowaniem składów komisji skrutacyjnej miało miejsce.
Jakieś wnioski trzeba wyciągnąć.
Czy wójt naruszył zasady praworządności, legalizmu podczas wyborów? I dalej idąc i rozwijając ten punkt, próbuję się tutaj w tej skardze podnieść, czy gmina Komorniki, skoro tutaj się zarzuca, że tego typu wybory zostały w taki, a nie inny sposób przeprowadzone, ma prawo w ogóle i mandat do tego, żeby przeprowadzać wybory samorządowe na wójta, do rady gminy i tak dalej, i tak dalej. To, przypominam, są zupełnie inne przepisy, które to regulują i nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek w mojej karierze samorządowej były jakieś uchybienia na terenie gminy Komorniki w jakimkolwiek lokalu wyborczym, aby tego typu zarzuty się pojawiały. I tu jest odpowiedź na to, czy gmina ma możliwość i czy ma prawo, czy też potrafi tego typu wybory przeprowadzić.
Bo nie można dopuszczać do tego, żeby kilka głosów razem wrzucać.
Tylko niedopatrzenie, ale to nie...
No to jest na każdych wyborach.
Nie szło, do tej urny nie idzie ileś kart wrzucić na raz. Nie wiem, czy ktoś z Was wie, jaka jest dziurka w tej urnie.
Kart.
Tam nie ma możliwości wrzucenia iluś kart naraz. Tam trzeba każdą wrzucić pojedynczo.
Jak Państwo widzieliście, debata na temat nieprawidłowo przeprowadzonych przez radną Magdalenę Mrozkowiak wyborów sołtysa Wir była długa i gorąca. A jak rzeczywiście wyglądała dziurka do urny, o której wspomniała radna Mrozkowiak? Przypomnijmy sobie.
Jak widać, radna Magdalena Mroskowiak lubi mijać się z prawdą. Przejdźmy na chwilę do przewodniczącego Gminy Rady Komorniki Mariana Adamskiego, który poprosił mnie, abym umieścił w materiale pewien fragment. Pan przewodniczący zarzucił mi niekompetencję, gdyż jego zdaniem Rada nie jest organem nadzorczym nad sołectwem. Zastanawiam się czasem, czy radni gminy Komorniki na pewno czytają treści uchwał, które sami ustanawiają.
Następnie bez stosownej podstawy prawnej za zgodą przewodniczącego zebrania wyborczego przewodniczący Rady Gminy Komorniki Marian Adamski dokonał agitacji wyborczej na rzecz jednego z kandydatów na sołtysa Wir. Pomimo iż powinien być osobą obiektywną, wskazał wręcz na jedyny właściwy dla sołectwa wybór. Wspomnieć należy, że przewodniczący Rady Gminy Komorniki uczestniczył w posiedzeniu organów sołectwa, zasiadając przy stole prezydialnym jako organ nadzoru nad działalnością sołectwa. Jeżeli mogę tutaj trzy zdania, a mogę, to oprócz tego, że pan Marian jest przewodniczącym Rady Gminy, o czym każdy z nas doskonale wie, i pan Marian zrobił to nie jako przewodniczący, tylko zrobił to jako po prostu jeden z mieszkańców sołectwa Wiry. Tak jak ja zostałam teraz wykluczona z możliwości głosowania, co uważam za niestosowne.
Szkoda, że pan Nawala nic nie wie, że sołtysi podlegają panu wójtowi, nie przewodniczącemu Rady Gminy. Szkoda, czyli już jest następne przekłamanie. Nie jestem żadnym organem nadzorczym nad sołtysami.
Jest pan w każdym razie mieszkańcem Wir, miał pan
A sołtys jest odrębnym organem politycznym.
Oczywiście i podlega bezpośrednio wójtowi.
prawo wyrazić swoje zdanie.
Niech pan tego nie wytnie czasem.
Czyli zamykam listę osób chętnych na stanowisko sołtysa i oddaję panu Marianowi mikrofon.
Chciałem powiedzieć, że panią Dagmarę znam od bardzo dawna, właściwie od jak tylko się w Wirach pojawiła. Mogę tylko dobrze o niej mówić. Wiem, że działa również w Radzie Rodziców. Rozmawiałem z panem dyrektorem, też mówi, że się udziela. Także ja myślę, jest mieszkanką Wir od zawsze, dlatego myślę, że dokonamy dobrego wyboru. Dziękuję bardzo.
Teraz może poproszę o przedstawienie się kandydatów i powiedzenia parę słów o sobie.
Dyskusja nad skargą trwała jeszcze kilkadziesiąt minut. Głosowanie nad nią niczego nie wniosło, bowiem dwa głosy były za jej zasadnością i dwa przeciwko. Czy jednak ta dyskusja dała radnej Mroskowiak do myślenia? Czy coś z niej wyniosła? Czy może jednak winni byli wszyscy inni, a nie przewodnicząca zebrania wyborczego Magdalena Mroskowiak? Zobaczmy. Ja jeszcze raz powtarzam, uważam, że komisja skrutacyjna nad tym nie zapanowała i zgadzam się z panem przewodniczącym, że powinna była zapanować i nie powinna była do tego dopuścić. Zgadzam się z tym.
To w takim razie następnym razem komisja skrutacyjna muszą być to przedstawiciele z urzędu, no bo jeżeli mówimy o ludziach, o mieszkańcach, którzy nie do końca się znają na przepisach i nie potrafią zapanować nad jedną urną w trzy osoby, no to w takim razie to proponuję, żeby następnym razem członkami, panie wójcie, żeby następnym razem były wyznaczone osoby po prostu z
Pracownicy muszą.
Ale to nie pan wójt uchwalał statut, tylko państwo.
gminy, które będą w komisji skrutacyjnej.
Dosłownie 2 lata wcześniej uchwaliliście ten statut i go nie znaliście. No wie pani, nie można mieć
Ale co ja mam, ale status
Ale zapanował jest
zarzutów do
statutem, a
odpowiedzialny
komisji, których
prawo...
wójt.
pani nie pouczyła właściwie, a natomiast pani sama, która uchwaliła 2 lata wcześniej ten statut, tego pani nie zna.
No dobrze.
No to są dwie różne rzeczy. Proszę mieć żal do siebie przede wszystkim.
Ale ja absolutnie nie mam żalu do siebie. Ale co na kolejną komisję?
Na wymyślić,
My nie będziemy 100 razy do tego tematu
No nie, no to głosujcie.
nie wymyślić.
podchodzić.
No mamy kolejną komisję, mamy, nie?
No dobrze, ale ja skończymy tą komisję, to przejdziemy dalej na następną komisję.
Tak jest, oczywiście.
Chcę, żeby szanować czas innych radnych.
Tak, ale okej, ale ja też nieraz czekam, aż inna komisja się skończy.
Nie.
Wielokrotnie czekałam na przykład na komisję planowania.
Ale koleżanko Magdo, ja tylko uprzejmie.
I nieraz siedziałam godzinę albo dłużej, bo czekałam, aż inna komisja się skończy.
Dobrze, Pani Przewodnicząca, proszę kontynuować.
W takim razie ja nie mogę głosować, bo zostałam wykluczona. Ale zadać pytanie mogę, czy też nie powinnam zadawać tego pytania?
Oczywiście.
W takim razie kto z Państwa jest za uznaniem skargi za zasadną?
Możesz.
Dwie osoby. Kto z Państwa jest za uznaniem skargi za niezasadną? Nikt się nie wstrzymał, bo nie ma więcej osób. W takim razie mamy dwie osoby za, dwie osoby przeciw.
Przedmiotowa skarga była następnie rozpatrywana przez Radę Gminy Komorniki, ale o tym już w kolejnym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia Państwu.